Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszych zdrapmasów. Dzisiaj mamy 3 grudnia, także przychodzę tutaj z kopertą numer 3. Mamy nasze kalendarze, także będziemy drapać dzień numer 3, ale zanim do tego przejdziemy, to zaczniemy od naszych kalendarzy. Także przechodzimy do naszego kalendarza od Milki. Szukamy pola numer 3 i mamy tutaj na górze. Zobaczmy, jaką mamy tutaj czekoladkę. O, i mamy coś pysznego. Mamy taki dzwoneczek, także super. Będziemy później próbować. Teraz przechodzimy do kalendarza ze świeczkami. Trójeczkę mamy tutaj. Zobaczmy, czy będzie znowu wanilia. No i kolejny raz wanilia, także nie wiem, czy tutaj będzie tylko wanilia, czy będzie coś po prostu innego. Jeszcze powącham. Bardzo ładnie pachnie, także na pewno też takie świeczki się przydadzą. Teraz przechodzimy do kalendarza, do naszej choinki. Tutaj szukamy trójeczkę i trójeczkę mamy tutaj. Tutaj może się wspomogę drapakiem. Co tutaj mamy? I tutaj mamy takiego mini Marsa, także super. Na pewno również będzie skonsumowany. Także tak wyglądają nasze kalendarze. I teraz przechodzimy do ostatniego kalendarza. Chyba do takiego najbardziej ciekawszego, bo mamy tutaj takie kosmetyki, także zobaczmy, co tutaj pod trójeczką się znajduje. Trójeczkę mamy tutaj. Tutaj chyba źle będziecie widzieć, także może przekręcę nasz kalendarz. O tak, i trójeczkę mamy tutaj, takie malutkie pole. I mamy chyba tutaj pensetę. Także tak, mamy tutaj taką pensetę, także w takich kalendarzach również wkładają takie gadżety mniej wartościowe, ale bardzo fajnie, także pod trójeczką mieliśmy tutaj pensetę. Także zamykamy kalendarz i jutro będziemy otwierać dzień numer 4. A teraz przejdziemy sobie do naszych zdrapek. Zaczniemy oczywiście od naszych kalendarzy. Najpierw od kalendarza polskiego.
Tutaj oczywiście szukamy prezentu. Zobaczmy, czy pod dniem numer 3 takowy znajdziemy. No niestety mamy tutaj skarpetę, ale skarpeta była warta aż 1 000 000 złotych, także główną wygraną. Zobaczmy teraz kalendarz belgijski. Szukamy trójeczki. I trójeczkę mamy tutaj. I tutaj mamy renifera, także od razu sobie zaznaczymy. Tutaj mamy taki długopis od Lotto, także zaznaczamy kolejnego renifera, także tutaj musimy mieć 9 reniferów. Także tak wyglądają nasze kalendarze. A teraz zobaczmy, co tutaj przygotowałem w dniu numer 3. Odlepiamy pieczęć. I tutaj mamy takie zdrapeczki. Zdrapki polskie mamy dolarka i szybkie 50, czyli zdrapki za 7 zł. A jeszcze mamy kasę King, czyli za 8 zł. A jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, to mamy cash za 5 euro i zdrapkę Presto za 1 euro, czyli mamy tutaj 8 zł kontra 7 euro. Nie, 6 euro, co ja mówię. Także tak wyglądają zdrapeczki. Zaczniemy oczywiście może od zdrapek belgijskich. I zobaczmy, tutaj szukamy oczywiście kwoty. I tutaj niestety mamy 0 w tej zdrapeczce. Zobaczmy, może zdrapka za 5 euro tutaj się lepiej spisze. Tutaj oczywiście szukamy naszych wygrywających liczb. Jest to zdrapka z numerem 10 i szukamy 27, 29, 10, 17 i 18. Mamy tak 16, 14 i 9. Tutaj oczywiście już nic nie ma. Jest taki kod do skanowania. W kolejnym rządku mamy 15, 28, 25. W kolejnym rządku mamy 26, 29, i 21. Także jak na razie pusto. Teraz mamy piątkę, dwunastkę, dwójkę, dwudziestkę, 24 i trzynastkę. Także niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Mnożnik był razy 1, także no dzisiaj niestety również zdrapki belgijskie nam nic nie przynoszą. Jakieś takie pechowe te zdrapki. A teraz przechodzimy do zdrapek polskich. Mam nadzieję, że chociaż tutaj padną jakieś wygrane. Mamy tutaj kasę King. Co tutaj się robi? Szukamy trzech takich samych kwot bądź symbol tronu. Także szukamy. Mamy 5 zł, złotówkę, 5 zł po raz drugi, złotówkę po raz drugi i złotówkę po raz trzeci. Także tutaj jeszcze mamy stóweczkę. To by było na tyle. Także literki kontrolne 3 razy L. Także jak widzicie, zdrapki polskie tym razem w tych zdrapmasach tutaj lepiej się spisują. Jak na razie, bo jeszcze mamy sporo dni do końca. Może później się to wszystko poprawi. Teraz mamy zdrapkę szybkie 50. Zobaczmy w bonusie. W bonusie niestety worek. I tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Mamy dwójeczkę, 50 tysięcy, 500, 50, czwórkę, czwórkę po raz drugi, 100 złotych, 100 złotych po raz drugi i dwójkę po raz drugi. Czyli niestety ta zdrapka przegrana. Przechodzimy teraz do ostatniej zdrapki. Mamy dolarka z numerem 24. Tutaj oczywiście mamy nasze wygrywające liczby. Mamy 29, dziewiątkę, 18 i 35. Także takich liczb szukamy. Ponadto szukamy jeszcze taki symbol worka, także zobaczmy. Mamy 17, 34, 27, ósemkę i 30.
W kolejnym rządku mamy 33, 25, szóstkę, 26 i dwójkę. Także niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Jeszcze zobaczmy literki kontrolne. Może coś tutaj ominąłem. No niestety literki kontrolne różne, także od razu przejdziemy sobie tutaj do podsumowania. Za bardzo nie ma co podsumować, ale fajnie, że po prostu jakaś wygrana tutaj padła. I mamy tak, mamy tylko jedną złotóweczkę wygraną, aczkolwiek fajnie, że cokolwiek nam tutaj się trafiło. Także osoby biorące udział w konkursie mogą napisać, że udało się wygrać w dniu numer 3 złotówkę. Wkład wynosił tutaj w zdrapki 8 zł, także niestety jestem tutaj 7 zł na minusie. Jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, no to niestety w dalszym ciągu 0. Wkład wynosił 6 euro, no i niestety mamy minus 6 euro. Ale mam nadzieję, że po prostu kolejne dni przyniosą jakieś super wygrane, żeby po prostu jakoś zniwelować te minusiki. Zachęcam również wszystkich do niepomijania reklam. W ten sposób jakoś zawsze ten minusik będzie zniwelowany dzięki właśnie tym reklamom. Przypominam o konkursie. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi, jakie są nagrody, to tutaj w prawym górnym rogu znajdziecie link do odcinka bądź w opisie pod filmikiem, także bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszam. Dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście proszę o łapeczkę w górze pod filmikiem. No i cóż, widzimy się już jutro, 4 grudnia, w czwartym odcinku naszych zdrapmasów. Także do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, pa pa.